Siemanko ludzie, z tej strony gryfciu, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Warface. Jak widzicie, dostaliśmy nagrodę specjalną, czyli premię za awans dla początkujących graczy. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, co to nam da, ale zobaczmy. Dwie monety, nie wiem, co to są za monety w ogóle. I G U trzy na trzy dni, okej, to jest fajne, to mi się podoba. O, jeszcze dostaliśmy nową broń dla szturmowca, możemy wyposażyć go sobie. Odblokowano normalne misje. Bardzo fajnie, odblokowano medyka, też bardzo fajnie. I dostałem trzy tysiące w nagrodę. Przepraszam, no i oczywiście strzelbę do medyka. Oczywiście rewolwer Python do wszystkich, dla wszystkich tak naprawdę. No i bardzo mi się to podoba, naprawdę bardzo. Doładowanie premii, doładowanie odblokowań zbrojowni, tak? Czy co to nam daje, to nie wiem tak naprawdę. Aha, nie, to jest to, te rzeczy, które są kłódką oznaczone, to jest V I P i wtedy można kupić je. O, to jest ciekawostka, słuchajcie. Monety odżywiania to są, mhm. Tak, tak, aha. A, fajnie, fajnie, to naprawdę fajne, to, to mi się bardzo podoba. Dobra, to jest to i teraz tak, wejdźmy sobie w ekwipunek może. Wejdźmy w medyka, zobaczmy, co on tu ma. Richmonda. Pistolet nowy, tutaj akurat nic nie ten, nic się nie zmienia jakoś niesamowicie. Strzelec, wyposażenie, aha, to mamy wyposażenie tutaj, to jest okej. Oczywiście mogę sobie jeszcze tą broń wziąć i chyba tak też zrobię. Czemu ja chcę przedłużyć? Nie chcę przedłużyć, chciałem sobie to wziąć, okej. To na dwadzieścia trzy godziny jeszcze, takie pierdółki tam. Będę chciał, słuchajcie, kupić sobie jakąś, jakiś pistolecik, jakąś broń do niego. Tylko jeszcze nie wiem co. A C siedem, obrażenia duże. G dwa. To ma takie, aha. Jest jakieś porównanie, powiedzmy. No nie wiem szczerze, nie mam pojęcia, co, co by tu wybrać. To jest jeszcze... A jeszcze tu są jakieś bronie, dobra, to jest ta, co mamy teraz. Ona jest trochę słabsza od tej, co tutaj wybrałem, że tak powiem brzydko. To... Aha, i ten karkom to są te rzeczy, których już nie możemy wybrać, na to, powin-, na to musimy mieć V I P-a. Ale widzę, że naprawdę spoko bronie są tutaj na V I P-owskim, czyli ten V I P by się opłacał. No tylko oczywiście V I P to się wiąże z tym, że są pieniążki. I jak wiecie, o co chodzi. Tutaj mamy rozbudowanie broni pewnie jakieś. Tak mi się przynajmniej wydaje, że tutaj będzie rozbudowanie broni. Aha. Zwiększają szybkość ataku wręcz, tak. Takie pierdółki w sumie, które są nic nie warte w tym momencie. Jakieś klany oczywiście można by było sobie dołączyć pewnie, ale po co? Nam to jest w tym momencie niepotrzebne totalnie. Więc może weźmy sobie chińskie sidła czy spacer na wietrze. Hmm. Bo chciałbym sobie jeszcze jedną misję zrobić. Generalnie mamy tutaj naprawdę dużo do zrobienia. Chociaż można by w sumie sobie wziąć jakąś losową mapę. Niech nam znajdzie coś.
Nie no, to jest przegięcie, patrzcie. Lecimy na grubo z tematem. O, znalazło nam grę od razu. Michcio sześćdziesiąt dziewięć, Poland Pompa. Widzę, że on ma bardzo wysoki level. To jest chyba jakiś złoty sierżant. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, nie wiem jak tu levele się... Jak tutaj jest z levelami generalnie. Trzeba by było to sprawdzić. Jesteśmy w Blackwood, oni są w Warface'ie. No, zobaczymy, co z tego tutaj wyjdzie tak naprawdę. Widzę, że dużo osób tutaj gra tym inżynierem, tak? Bo to, to chyba inżynier jest tam jeszcze. Tutaj y, brama się lekko zbugowała, bym powiedział. Ale można otworzyć z tej strony, nawet gdyby. No i biegniemy. Mamy jakiś deathmatch chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to jest deathmatch. dziesięć minut mamy na to. Więc całkiem spoko. Aha. Weź mnie podsadź, ziomek. Da się tutaj tak? Nie da się. Muszą być jakieś specjalne chyba podejścia do tego, żeby tego podsadzać. Okej, oni gdzieś tam są. Czyli jakbym sobie tutaj gdzieś wyszedł. Dobra, jednego zabitego mamy. Jeden jeszcze padł gdzieś tam. Tam można granat rzucić. Ty suko, giń! Giń! Zabił mnie! No nie! No nie, dobra, czekajcie, zmienimy sobie może na snajpera. Nie, jako snajper chcę, dobra, jako snajper. Oczekiwanie na ożywienie przez medyka. Okej. Naciśnij spację, aby się odrodzić, okej. Czyli mogę od razu tak naprawdę się odradzać. Tam medyk ma ileś tam czasu, żeby dobiec, to jest na czerwono wtedy oznaczone. Dobra, czemu to jest zbugowane? To ja się pytam. Trzeba gdzieś tędy wybiec, słuchajcie. Gdzieś tutaj się pobawić troszeczkę. Ja to bym wziął się tym snajperem tutaj na bok, bo wiecie, jak ja się tu schowam, to mam większą szansę. Nie mogę na to wskoczyć, ale bez sens. Można wskoczyć tylko w tych miejscach, gdzie jest oznaczone, że wiecie, że jest taki podskok jakby. Dobra, ziomek tam ode mnie dostał. Coś tam ziomek ode mnie dostał, ale trzeba uważać. Naprawdę totalnie trzeba uważać. Dobra, trzech zabitych mamy, ładnie, ładnie. Dzięki, żeś mnie uratował, ziomek.
Dobra, podmiankę broni zrobiłem małą. What the fuck? Claymore! Claymore. No to słabo. To jest słabo. Może jednak wezmę, słuchajcie sobie, medyka. Odrodzę się jako medyk. Trochę zmniejszę sobie czułość myszy i lecimy z tym tematem. Naprawdę jest spoko gierka, powiem wam szczerze. Można się fajnie pobawić tutaj. Nie wiem, co ten Heroes tutaj za bardzo robi. Chyba że on cheatuje. No stój, ziomek. Dobra, gościu chyba ma już full. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, zabiłem go? Nie, nie zabiłem go, ale... Coś tam... Coś tam mi się oberwało. Dobra, wstał. Trzeba się uleczyć. No mogę? Czemu nie mogę? Pum. Dobra, ziomuś uleczony. <laughs> Ha, zabił mnie. Ja cię chciałem tutaj polecić, polecić kolegów, a widzę, że nie wyszło mi to zbyt dobrze. No trudno. Trudno w takim razie, mogło być lepiej, wyszło jak zwykle. Dobra, mo- nie no, mogę przez takie rzeczy przeskakiwać tam. Dobra, dostał ode mnie po nogach gdzieś. Chyba dostałem od kogoś. Mimo że tam nikogo nie widziałem, to od kogoś dostałem. Ciekawe, czy można jakoś tędy przejść? Tu jest jakaś bramka, ale zamknięta, bez sensu. Dobra, pożycz tą broń. Może się bardziej przyda. Aha, uzupełnij amunicję. To nie, to nie chcę. Jak z taką ilością amunicji, to ja dziękuję. Ej, no dostał! Jaka lipa! Czy tamten ziomek ode mnie dostał? Wiecie co? Chyba jednak ten snajper będzie tutaj lepszy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Bo jakby nie było tutaj, jakbyśmy mogli tu przejść. O, tędy, to jeszcze owszem. To by było fajne. Ale że nie możemy, no to trochę gorzej. Tak naprawdę. Najlepiej to by było chyba wejść na, na to i się położyć. Nie bardzo wiem, jak można się tu położyć. O, na X-ie, dobra. Czyli się jakoś da. Dobra, jeden zginął. Ja jestem tutaj na osiem H P, więc no szczerze powiedziawszy lipa totalna. No połóż się, gościu, połóż się. Nikogo nie widzę.
Dobra, tam gdzieś przebiegał jeden kutasiarz, ale no niestety nic na to w tym momencie nie daje. Jak to jest, że ten kolega koło mnie leży, a ja nie? Dobra, zginął ziomek. Tam jest gdzieś jeden. Co za dranie, słuchajcie, strzelają do nas. Dobra, tam jeden zgarnął, ale nie na tyle, żeby go zabić. Dobra. A, spadłem. Spadłem! No nie, no shit happens. Dobra, trudno. W takim razie trzeba się przenieść. Nie mam za dużo H P chyba. Szczerze wam powiem, że nie wiem, kiedy mam H P, a kiedy nie mam. Dobra, zginął ziomek. Dobra, zmień to. Tam jest gościu. Dobra, stąd muszę się ewakuować. Bo wiem, że zaraz ktoś tu... Ty, a debilu! Nie zamykaj tego, ośle. Jak mnie taki, tacy kretyni denerwują, nie? Człowiek otwiera po to, żeby tutaj nie zginąć, a ten ci to zamknie. Tam jest ciulas jeden. Tam jest też jeden. Dobra, zginął. Pięciu zabitych mamy, wow! Naprawdę dobre kombo. Tu jest jakiś jeden obok. Więc będzie stąd zaraz gościu wybiegał. To ja bym mógł zamknąć. No nie, otworzyć, przepraszam. To ja, to bym chciał otworzyć, ale niestety się nie da. No nie, ale dałem się wrobić. Ale się dałem porobić. Oni wygrywają o pięciu, to jest ta lipa, słuchajcie. To jest ta lipa, że oni wygrywają. Znaczy nie tyle wygrywają, co mają więcej po prostu fragów. A tu jeszcze tylko dwie minuty zostały. Jeżeli my w ciągu tych dwóch minut nie ubijemy tylu, ilu trzeba, to będzie lipa. Totalna lipa. Pięciu mają, pięciu więcej. Dobra, gościu zginął.
Dobra, następny zginął. Aj, za dużo ich! Za dużo ich, a broń nie ta, żeby się bawić. Jakbym mógł jakoś, kurde, zmienić broń tutaj, to by było fajnie. Ale niestety nie mogę z tego, co widzę. Dobra, na F wyjazd robimy i zasuwamy. Dobra, dostał ode mnie heada. Bardzo dobrze. Powiedziałbym, że prawidłowo. Dub, dub. Nic nam to niestety nie dało. Muszę się schować teraz. Mam mało H P. Może nie jakoś niesamowicie mało, no ale jednak mało. Dobra, tam parę osób ode mnie dostało. Niestety trzeba się ewakuować. Dobra, kolejny zginął. Trzeba się tutaj schować trochę. Myślę, że tu nas się raczej nie spodziewają. Chyba, chyba raczej na pewno się nas tu nie spodziewają. Dobra, stanę sobie tutaj, przeładuję. Przegraliśmy. Ja osiemdziesiąt sześć... Nie, wygraliśmy! osiemdziesiąt sześć do siedemdziesięciu. Wygraliśmy, no to naprawdę spoko. Myślałem, że przegramy to już. Deathmatch drużynowy, dominacja. Dominację może weźmiemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Całkiem naprawdę spoko, słuchajcie, żeśmy to wygrali. Już myślałem, że to przegramy, nie? Byłem na drugim miejscu z wynikiem, z wynikiem szesnaście sześć. pięć strzałów w głowę, no trochę mało. Zabici granatami dwa. Z S, czyli po prostu kill ratio dwa i siedem. Całkiem naprawdę spoko, naprawdę całkiem spoko. I dwa ożywienia jeszcze miałem. dwieście dolarów zarobionych prawie, sto dziewięćdziesiąt osiem dokładnie, więc całkiem naprawdę całkiem spoko. Zagrajmy w takim razie jeszcze... Uuu! O kurde! osiemdziesiąt cztery procent rangi mamy, widzę. Więc naprawdę super. Wybierz następny przedmiot do odblokowania. Aha, czyli tutaj mi się level nabija i ja po prostu sobie nabijam do tego bronie, które mi się odblokują. Fajnie, to mi się naprawdę podoba. Zdecydowanie mi się to bardzo podoba. Autobalans drużyn, czy ja mogę dołączyć do gry, czy nie? Czekaj. Czekaj i czekaj.
Na tym, aha, tu nie ma znaczenia jaka klasa, tutaj po prostu sobie wybierasz następny przedmiot do odblokowania. Okej. Całkiem fajne, naprawdę całkiem fajne to jest. Dozwolone klasy wszystkie. Gra rozpocznie się za piętnaście sekund, więc no jeszcze chwilka, jeszcze chwilka i będziemy ruszać. I teraz można by było sprawdzić, co ten Michciu ma za level. Szeregowy drugiej klasy, ranga ósma, aha. Czyli to jest level ósmy. A ten Mark... A, już nie zdążę chyba, bo chciałem sprawdzić, jaki level ma ten Mark, ale on ma tam dwunasty i wyżej chyba. Nie wiem, który jest maksymalny. To by trzeba było sprawdzić. Ale myślę, że to nie będzie żadnym problemem. Gra rozpocznie się za trzy, dwa, jeden, go! No i zobaczymy. Oczekiwania na pozostałych graczy. Ten Michcio ma jakiś dodatek chyba do amunicji, tak mi się przynajmniej wydaje, bo V I P-a ma kupionego. No bo nie wiem, co to może jeszcze oznaczyć. Chyba jakiś V I P. Tak by się przynajmniej wydawało. Street Wars, czyli znowu to samo, słuchajcie. Znowu to, ta sama mapa, która przed chwilą była. Dobra, można to tak zrobić, no. Nie ma tutaj chyba większego raczej problemu z tym. Fajnie by było, jakby nas już dołączyło, a oni by sobie po prostu dochodzili. Bo jak patrzę na tego Anim Soldiera, to mam dość. Ale nie, trzeba i tak czekać na wszystkich. Więc tutaj Crytek trochę dał dupy w pewnym sensie. I widzę, że oni mają, są naprawdę levelowi. Wszyscy jakiś tam szeregowy drugiej, pierwszej klasy, a my, no, pierwszy level, no tak trochę słabo, czy tam drugi. I Kupa też ma taki. Melbik ma pewnie jakiś trzeci czy coś. Tak to mniej więcej wygląda. Wyeliminuj stu pięćdziesięciu przeciwników. I na to nie ma limitu czasowego jeszcze, powiedz. Nie, jest dziesięć minut, dobra. To nie ma tragedii. Wywalono Mylbika za duże opóźnienie z sześciu na osiem, no super. Zdecydowanie zbilansowane. Dzień dobry. Do widzenia. Zabiłem trzech i mnie gościu w plecy zabił. Ale Lipton. Ale Lipton, słuchajcie. A to było takie, takie dobre. To było takie <laughs> super, słuchajcie. Wbiłem się tam, ale szczerze powiedziawszy na farcie ich trochę wybiłem. No jakby nie było. Jakby nie było, było tu więcej farta niż rozumu. Dobra, granatem się tam przerzucili.
Kolejny, kolejny, potrójne morderstwo. Tutaj już następnego chyba nie ma. Tak by się przynajmniej wydawało. Chciałbym się schować tutaj. Dobra, zabity. Zamknij tą bramę, chowam się. Nie! Dobra, ja się stąd muszę ewakuować. To zdecydowanie. Do widzenia. Chciałbym się skampić za tymi butelkami. Czy jest to możliwe? Chyba nie. Chupita, idź tam. Dobra, ten po budynkach skacze. Więc tu trzeba uważać na nich. Jak oni po budynkach skaczą. Dobra, szósty zabity. Bardzo mi się to podoba. Tam gdzieś jest jeszcze jakiś ziomek, na bank. Dobra, zabity, kolejny. Uff. Ciężko, słuchajcie, idzie, ciężko, ale idzie. Nie wiem, gdzie te ziomki są. Ale jeden musi być gdzieś tu na blisko. Dobra, zginął. Tutaj będzie pewnie jakiś jeden. Na bank, słuchajcie. Wydawało mi się, że tutaj, ale to doniczki. Jakie... Jaki śmieszny bóg. Może nie bóg, może nie bóg, to po prostu takie złudzenie optyczne bardziej. Do widzenia. Do widzenia. Dziesiąty. Dziesiąty zabity, słuchajcie. trzynaście na jeden mamy, ja pierdziul. No i snajper! Cholera jasna. trzynaście na dwa. No zepsuł mi trochę tutaj K D ratio. No trudno. Trudno. Co to za myśliwiec? To było dziwne. trzynaście na dwa. No kurde, powiem wam szczerze, nie sądziłem, że tak dobrze nam tu pójdzie. Dzień dobry, do widzenia. Podwójne zabójstwo, bardzo mi się to podoba. Oczywiście tym ślizgiem tutaj możemy narobić sobie dużo, naprawdę dużo można narobić tym ślizgiem.
Do widzenia, przyjacielu. Tu był jeszcze jakiś ziomek. Dobra, trzeba się skampić, przeładować. I tutaj uważać trochę na siebie. Tam jest ziomek. Tutaj na górze nikogo nie ma, tu też nic. Tak na cichaczu, słuchajcie, na cichaczu. Konkretnie na cichaczu. Aj, z tyłu! Aj, nie sądziłem, że mnie gość od tyłu zajdzie. No trudno. No trudno, zlamiłem tutaj, trzeba się przyznać. Kupa widzę też nawala, czternaście trzy. Gościu mnie tutaj, no nieźle ściga, naprawdę nieźle. Harry polowanie na czaszki zrobił, dwa headshoty w no, dość szybkim czasie, bym powiedział. Aj, aj. Skubaniec jeden, no. Za dużo ich tam już jest. Już ich tam jest za dużo, słuchaj. Ale jak oni, jak ten kupa sobie ich tak dookoła przebiega, to ja wcale się nie dziwię, że on ma tyle fragów co ja. Nawet zaraz będzie miał więcej tak naprawdę. Tylko tyle, że ja więcej podwójnych czy tam potrójnych zabić zrobiłem. I to widać po punktach, po prostu po punktach to widać. Gdzie ten kupa tam poszedł? Jak go zaraz nie zabiją, to będzie cud. Jakbym stąd widział, kurde, ten pojazd, to bym miał zdecydowanie lepsze pole widzenia. No ale no niestety nie widzę. Dobra, kupa już zginął. Trochę słabo to wyszło, no ale trudno. Zobaczymy, no myślę, że zaraz ktoś stąd będzie wybiegał. Chociaż Chupita tamtędy poszedł i nic. Jak Chupitę zabiją, to będę wtedy wiedział, gdzie jest. Krajsik, co tu wali heady, to nie pytam. Co? Skąd? What the fuck? Gościu mnie zabił przez drzwi. Ja jestem w szoku, naprawdę w głębokim szoku jestem. Dobra, przejdę się może drugą stroną teraz. Bo cały czas tamtą szedłem, może teraz tą. Hops. Tutaj nikogo nie ma z tego, co widziałem. Nie ma tu żadnego Claymora? Dobra, tu nikogo. Tam ktoś był, ale... Teraz to już po zawodach. Tak czy siak. Hops. Daj, zgiń, śmieciu. Dobra, zginął.
Schowam się tutaj, mam nadzieję, że nikt mnie nie zauważy. <gasps> Nie, ty chamie, Aimor! Ty chamie, prostaku jeden ty. Szlak by to, myślałem, że mnie tam nikt nie zauważy. Ale niestety, no, nie sądziłem, że snajper może być na dachu. Mamy osiemdziesiąt pięć do pięćdziesięciu, jakby nie było, więc tutaj tak czy siak mamy przewagę. Dobra, zginął. Jeszcze jeden tam był! Oni we dwójkę tam leżeli. Jaki przypał. Jaki totalny przypał, słuchajcie. W życiu bym się nie spodziewał, że we dwójkę będą leżeć w jednym miejscu, jeden za drugim. Wszystkiego można się spodziewać, ale nie tego, że dwóch będzie leżeć w tym samym miejscu. Ale żem rzucił tego odłamkowego. Dzień dobry. Do widzenia. Jeszcze któryś cwaniak? Jeszcze któryś? Tutaj już nasi siedzą, to bardzo dobrze. Nie, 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 nie. Na tą broń to ja nie chcę tego zmieniać. Tutaj będzie jakiś ziomek zaraz wybiegał, zobaczycie. No ty śmieciu! No dobra, dostał banie. Do widzenia. To już następny? No jest tam śmieć, no. Nawet dwóch ich tam jest. Ej, kurde, amunicja. Nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no tak być nie może, słuchajcie. Ale tak czy siak wygraliśmy to. Jakby nie było, wygraliśmy. sto sześć do sześćdziesięciu pięciu, no w piętnaście sekund nie mają szans tego odrobić, nigdy w życiu. Choćby nie wiadomo co. Bum, ładny granat, nikogo nie zabił, nieważne. Tu nikogo nie ma. Ja jeszcze go nie zdążyłem zabić, ale przypał. No trudno, ale na pierwszym miejscu skończyłem z wynikiem dwadzieścia trzy na osiem, więc naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobrze. No ale nic, słuchajcie, to tyle jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz. Dziękuję wam za oglądanie, no i zapraszam was do kolejnych. Na razie, no i cześć!